Like a Hellcat.
Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z gry Brawl Stars u mnie na kanale. No i słuchajcie, właśnie tak mm, dzisiaj mm, będzie różnie dosyć granie. Jeżeli... O kurde, jeżeli wy to oglądacie, już pewnie te skiny yy, nie były do kupienia w sklepie, ale ja nagrywam na zapas filmy, bo yy, chcę po prostu zrobić, żeby cała po prostu scena Brawl Stars. Po prostu robię firmy, y, filmy i wrzucę wszystkie te filmy y, tak no w miarę ró- równo, bo po prostu y, zauważyłem, że bardzo mało mam filmów, to teraz robię y, motyw, że będę na zapas robił. No i co, co tu dzisiaj w luźnym graniu? Będziemy wszystkie y, tryby y, przechodzić, więc pierwsza mapka, nie wiem, ale chyba na tą mapkę jest dobry Poco. Ale zaczekajcie, bo właśnie chcę najpierw ulepszyć Rico, bo Rico chyba też dzisiaj będziemy grali, ale właśnie Poco bierzemy. Ym. No i y, odno, y, ten. Napiszcie, jaką macie pogodę, bo już jest prawie lato, znaczy już jest... Aha. Znaczy ja nieraz się zacinam, bo y, chcę coś powiedzieć tak głupiego, że lepiej tego nie mówić. No. No ale już się powoli robi lato. Niektórzy mogą nawet powiedzieć, że już jest takie lato, bo jest naprawdę ciepło. Yy, nie tylko w Polsce, ale też w innych krajach. Ja... Aha, nawet się nie zdążyłem podleczyć. Ale ja tutaj y, użyję ulta na tego y, oto y, Dynamike'a. Tamten y, Brock y, nie ma za... ma, z, ma mało życia. No niestety nie udało nam się go zabić, ale dobra, tutaj nie zwlekam i bym chciał zabić właśnie tego yy, Brocka. No i w ogóle ten... Dzisiaj taki luźny odcinek, nie wiem, czy wam się yy, podoba. No i nie wiem, napiszcie, możecie napisać, czy gracie w, jeszcze w Clash Royale, bo ja kiedyś grałem, naprawdę byłem mocny, miałem dwie legendy. No i teraz już odinstalowałem tą grę, znowu zainstalowałem, bo chciałem zobaczyć po prostu, co jest nowego. No i Nie wiem, czy jeszcze kiedyś w ogóle będę grał B S A w, w Clasha. Oczywiście. Dobra, tutaj mamy dwadzieścia punkcików i gwiazda y, gry. Teraz bym zagrał na starcie. Y, nie wiem, czy gr-, grę najpierw solo i y, właśnie wybiorę sobie Rico, bo nie jest Rico, bo jest Rico, a nie Ricochet. <laughs> Ale dobra. Y, I tutaj już niedługo będę miał trzy tysiące dziewięćset, więc... I właśnie jutro ma być koniec y, tego sezonu. No, więc naprawdę będzie y, bardzo, y, ale to bardzo fajnie, że będzie koniec sezonu, a my już zaczynamy tą grę. Ludzie, na, jak ja tu teraz, teraz nagrywam, to, to mi jest tak gorąco. Dobra, tutaj chcę tamtego, bo ja wiem, bo ja wiem, że tam, tam go-, ten gościu jest. Wiedziałem. No, po prostu czułem to. Więc, bo jeżeli bym odpuścił, to on by może mi nie zabił. O nie. Gościu, odejdź stąd. Ja już mam prawie ulta. No i tak, no i tak właśnie kończą ci, którzy zadzierają z tutaj y, Rico y, Deadpoolem. Y, bo jeżeli nie wiecie, jestem najlepszym y, Rico w Europie, ale n-, nie chwalę się tym tak bardzo, bo to s-, no widzicie, jakie tutaj piękne uniki. Y, oczywiście, jeżeli nie byłbym piękny tutaj Rico w Europie, y, był, zrobiłbym takie coś. Wow, co się stało? Ale widzicie, to dla mnie jest norma, że właśnie ludzie padają na mój widok. Nie, no tak na serio, naprawdę podnieciłem się tą akcją. Słuchajcie, nie wiem, czy tam zrobię, nie zrobię tam slow-mo, bo zabiłem dwóch gości normalnie. Ale takie akcje też się zdarzają. No i też takie jak te się zdarzają. I też takie jak te. Nie wiem, jakie ja mam szczęście do tych gierek. Ale co?
<laughs> Co się stało? Ja chyba z dziesięć kili. Nie no, z pięć kili zrobiłem. Ale dobra, teraz zrobimy napad. Co tu by było dobre? Myślę, że Colt i ludzie, wiecie co się stało? Kupiłem właśnie tego skina. Złoty Barley. Podobał mi się. Mm, dobra. Y, biorę tutaj Colta. No i będziemy grać. No i właśnie, nie wiem, piszcie, co mam mówić, czy takie pogawędki, coś, czy po prostu się skupiasz na grze i mówić, co się dzieje w grze. A czy, że na przykład, o, tego bula tutaj za, y, zabiłem, tu takie ten info, nie, chyba, chyba lubicie, jak coś gadam. Właśnie ludzie, napiszcie w komentarzach, jaka w ogóle u was jest pogoda. No bo już się naprawdę robi ciepło, ale tego bula bym prawie zabił. Prawie bym zabił tego bula. I nie było odcinka w sobotę z Borysem, dlatego... Znaczy pojechałem do Borysa, no ale nie miał interneta. Internetu. Więc no to też jest powód, dla, dlaczego nie było odcinka z Borysem. A ja miałem internet, no to tylko ja nagrywałem, tylko pod koniec yy, Borys przyszedł, żeby zobaczyć, jak tam u mnie z odcinkiem. No i w ogóle mam już dwa event tickety, bo teraz zbieram ludzie na czterdzieści event ticketów, bo chcę zrobić taki odcinek, gdzie wymarnowuję te wszystkie czterdzieści event ticketów i będę miał jakieś dziesięć skrzyneczek, bo kiedyś miałem siedem. Kiedyś miałem, no, ludzie, bardzo dużo event ticketów. O! <laughs> Tamten Dynamike się tak wcisnął. No, naprawdę szacun dla Dynamike'a. No i nie wiem, czy oblężenia będę dzisiaj robił. O, właśnie ludzie. Teraz zagramy sobie na duo. Ten odcinek może będzie jakiś krótki, no bo po prostu nie chcę marnować czasu. Halo, to jest taka ładna pogoda, że no, aż kusi. No i ludzie, właśnie kupiłem sobie kask na rower, więc jest fajnie. Jest nowiuteńki, kurde, picuś, glacuś, ale no nie wiem.
Dobra, zagramy to oblężenie specjalnie dla was. siedemnaście monet, pięć punktów do Jessie i do Pam osiem punkcików i pięć klejnotów, więc jest naprawdę super, bo te klejnoty mi się tak zwracają, to halo, no e. Borys na, y, y, na trzydzieści klejnotów otwiera skrzynkę, więc będzie fajnie, bo może mu coś wydropi. A ja tu biorę tymczasem Pam, no bo to jest bardzo lu- luźny odcinek, ja tu nie mam w ogóle celu, chcę po prostu sobie zagrać na różnych trybach, bo zauważyłem, że, mm, że w ogóle y, bardzo dużo gram y, na showdownie, ja nie chcę robić tak, że o, tylko na showdownie będę grał, więc postanowiłem, że dzisiaj będzie luźny odcinek y, i muszę... I z tego powodu, że też muszę y, nadrabiać, bo mam bardzo mało filmów, no a przecież wy chcecie, jak, y, jak robię dużo filmów i ja jako też widz paru youtuberów też lubię, nie lubię, jak oni wrzucają jeden odcinek na tam tydzień, no więc ja też nie chciałbym, żebyście wy się nudzili, no bo co, dziesięć razy ten sam filmik, no to chyba się nudzi, halo, no komu się nie nudzi oglądać dziesięć razy tego samego odcinka, no. <laughs> Więc no, nie wiem czy, bo już się trochę przyzwyczaiłem do nagrywania różnych y, filmów, bo na początku taki, o, tak bałem się w ogóle nagrywać, no teraz to wszystko na luzie y, robię, więc jest naprawdę do... Dobra, ludzie, wracam już po cięciu, no bo ludzie, pamięć oczywiście, mnie to już tak denerwuje ta pamięć, ale dobra. Yy, udało mi się wygrać ten mecz, więc otwieramy Big Boxa. Yy, dobra. sześćdziesiąt osiem monet. Punkty mocy do Nity dwanaście, do Barleya dwanaście, do Franka czternaście i dwa bilety na wydarzenie, więc jest naprawdę super. No i by, ja bym się z wami bardzo serdecznie żegnał. Trzymajcie się, no i cześć!